Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Sony Xperia M4 Aqua. No i standardowo na początek przyjrzymy się bliżej wykonaniu samego urządzenia. No i jeśli oglądaliście moje pierwsze wrażenia, to miałem tutaj pewne zastrzeżenia, natomiast ogólne takie stwierdzenie na temat wykonania było dość pozytywne. Więc może zacznijmy od tych aspektów, które mi się tutaj nie spodobały. No i przede wszystkim to jest to, że tylna tafla nie jest szkłem. Na moje oko jest to plastik, natomiast na tyle dobrej jakości plastik, że on tu jakichś większych zarysowań nie powinien zbierać. Natomiast to, co mi się nie podoba, jeśli chodzi o to rozwiązanie, to to, że niestety ta tylna tafla dość mocno wystaje ponad tutaj obrys obudowy tylnej. No i niestety jest to taki dość ostry element, który może nas po prostu tak kłuć, można powiedzieć w cudzysłowie kłuć w palce, więc to należy mieć na uwadze. Dookoła urządzenia została umieszczona ramka, która dobrze udaje aluminium, natomiast aluminium nie jest, jest to tworzywo sztuczne, chyba lakierowane, no i również to, co możecie zobaczyć tutaj na rantach, jest to właśnie jeszcze dodatkowo wzmocnione. Co mi się tutaj spodobało, to na pewno to, że wszelkie zaślepki od na przykład karty SIM bądź karty microSD naprawdę są fajnie tutaj spasowane, pewnie leżą w obudowie i nie sprawiają takiego wrażenia, jakby zaraz miały wypaść. Również spodobało mi się tutaj spasowanie przycisków funkcyjnych, one bardzo pewnie leżą w obudowie, więc pod tym względem również nie ma najmniejszego problemu. No i też bardzo dobra rzecz na plus, czyli odsłonięte złącze microUSB przy urządzeniu wodoodpornym. Naprawdę bardzo duży plus za to, że złącze microUSB mamy tutaj odsłonięte. Z przodu tafla szkła, generalnie jedyne, do czego można się przyczepić z przodu, to to, że ramki górna, a także dolna mogłyby być minimalnie mniejsze, wtedy fizycznie urządzenie jak na 5-calowy smartfon byłoby mniejsze. Ale tak jak Wam powiedziałem, ogólne stwierdzenie o wykonaniu jak najbardziej pozytywne, no i trzeba wziąć również pod uwagę to, że jest to telefon ze średniej półki, tak więc tak czy siak według mnie jest tutaj bardzo dobrze wykonany. No i również spodobało mi się to, że Xperia M4 Aqua jest całkiem lekka, bowiem waży 136 gram. Dobra, przejdźmy sobie teraz do wyświetlacza. No i Xperia M4 Aqua może się pochwalić wyświetlaczem o przekątnej 5 cali, o rozdzielczości HD, czyli 1280 na 720 pikseli, wykonany w technologii IPS. No i ogólne stwierdzenie również jest dość pozytywne. No i jeśli chodzi o samą rozdzielczość, tak naprawdę tutaj większych zastrzeżeń nie mam. Wszelkie czcionki są całkiem ostre, jak na ekran właśnie HD. No i to, co mi się spodobało, to na pewno odwzorowanie kolorów. One są takie żywe, fajnie nasycone, dobra głębia czerni, no i również dobre nasycenie bieli. Kąty widzenia, jak możecie zobaczyć, dużo do życzenia nie pozostawiają. Troszeczkę tutaj na maksymalnym takim wychyleniu to już troszeczkę ekran się robi popielaty, natomiast generalnie rzecz ujmując, pod tym względem również jest tutaj bardzo dobrze, tak więc za sam wyświetlacz M4 Aqua zbiera u mnie również plus. Co do samej baterii, Xperia M4 Aqua może się pochwalić baterią o pojemności 2400 mAh. No i to, co Wam również podkreślałem w rozpakowaniu, czyli tam producent chwalił się tym, że urządzenie potrafi działać nawet do 2 dni na jednym ładowaniu. Szczerze tego nie potwierdzam, tak mi się nie udało zrobić, natomiast sam czas pracy na baterii, jak to przystało na Xperia, jest tutaj bardzo dobrze. No i generalnie wynik nawet 5 godzin na podświetlonym ekranie tutaj da się osiągnąć. Ja zazwyczaj osiągałem lekko ponad 4 godziny bądź lekko poniżej 4 godzin podświetlonego ekranu w trybie mieszanym LTE oraz Wi-Fi, tak więc pod tym względem wydaje mi się, że również jest tutaj bardzo dobrze. Sony również, jak to zwykle bywa, dodaje nam kilka trybów tutaj oszczędzania energii, między innymi tryb Stamina, który potrafi oszczędzać energię w taki sposób, że ogranicza pobieranie danych przez Wi-Fi bądź transmisję danych. Mamy również tryb Ultra Stamina, który zamienia nasz ekran domowy w jeden ze zmienionymi kolorami i wtedy również energia jest oszczędzana, tak więc za same tryby oszczędzania energii również tutaj Xperia zbiera ode mnie plus. Co do samego systemu, no to jak możecie zobaczyć, na start mamy już tutaj Androida 5.0 Lollipop. Co do samych podzespołów, na jakich działa M4 Aqua, no to mamy tutaj Snapdragona 615, jest to procesor ośmiordzeniowy o taktowaniu 1,5 GHz. Plus za to, że mamy tutaj 2 GB pamięci RAM, więc tutaj jeśli chodzi o zarządzanie pamięcią RAM nie jest aż tak źle. Układ graficzny jest to Adreno 405, tak więc wydaje mi się, że do takich nawet troszeczkę bardziej wymagających gier w zupełności to się nada i tutaj nie będzie problemu. Pojawiły się również komentarze z takim pytaniem, czy M4 Aqua się nagrzewa, ponieważ takie plotki się pojawiły. Generalnie nie wiem, jak to jest u innych. Przy moich testach smartfon nagrzewał się w taki normalny sposób jak większość urządzeń, czyli kiedy aktualizowałem na przykład 20 bądź 15 aplikacji naraz od razu po uruchomieniu, złapał sobie trochę tej temperatury. Oczywiście przy graniu w jakąś grę również tą temperaturę dało się odczuć, natomiast nie wydawało mi się to jakoś mocno uciążliwe i telefon nie parzył mnie jakoś w dłonie, tak więc nie zaliczam tego jako plus, jako minus. Wydaje mi się, że tutaj Xperia M4 Aqua pod tym względem nie ma żadnej wady. Co do samego działania, generalnie jest całkiem w porządku, to znaczy urządzenie działa bardzo płynnie, kiedy nie mamy uruchomionej sporej ilości aplikacji w tle. Natomiast kiedy już uruchomimy sobie kilka kart w przeglądarce internetowej, zaczniemy sobie tak pisać jakieś maile, działać na tym telefonie ogólnie. Momentami potrafi zwolnić, ale nie zwalnia do tego stopnia, że zaczyna tutaj jakoś klatkowanie się jakieś pojawiać, tylko zwalnia w taki sposób, że zamyśla się na pewien moment. Często to się objawia na przykład, kiedy chcemy włączyć sobie tutaj interfejs ostatnio otwartych aplikacji. No i kiedy mamy dużą ilość tych aplikacji, on się na moment potrafi zamyśleć i dopiero wtedy to się wszystko odbywa, jakaś animacja się wykonuje. W wielu przypadkach tak bywa, no i za to niestety Xperia M4 Aqua zbiera minus, natomiast ogólnie rzecz ujmując, urządzenie nie działa wcale źle. Co do samego wyglądu nakładki, no to widać, że to jest bardzo podobna nakładka, jaką możemy spotkać w Xperiach z serii Z. Po aktualizacji do Lollipopa mamy zmienione już tutaj przyciski. Dość fajna funkcja, jaką tutaj zauważyłem, to jest to, że w ustawieniach ekranu możemy sobie włączyć automatyczne obracanie tego ekranu, czyli kiedy sobie włączymy tą opcję, obracając telefon nawet właśnie na ekranie domowym, to wszystko nam tutaj się obraca. To jest bardzo ciekawa funkcja, której brakuje w tym momencie w wielu smartfonach. Również warto pochwalić Sony za to, że ten system nie został jakoś mocno obciążony tą ich nakładką, dzięki czemu wygląda bardzo podobnie, bardzo zbliżenie do czystego Androida. No i to mi się, szczerze mówiąc, bardzo podoba. Dobra, przejdźmy sobie teraz do samego aparatu. No i Xperia M4 Aqua może się pochwalić aparatem o matrycy 13 megapikseli. Dodam, że z przodu przedni aparat również ma całkiem wysoką wartość, jeśli chodzi o właśnie tutaj wielkość matrycy, bowiem jest to 5 megapikseli, tak więc to jest dość dobry przedni aparat, do zdjęć typu selfie idealnie się tutaj nadaje. Natomiast co do samego tylnego aparatu, generalnie jeśli mamy dobre oświetlenie, naprawdę dość ciekawe te zdjęcia wychodzą. No i to, co Wam również podkreśliłem w pierwszych wrażeniach, bardzo zaskoczyła mnie tutaj automatyka, to znaczy to, że Xperia M4 Aqua robi dość dobre zdjęcia, nawet mówiąc tak, jak nie przystało na Xperię, ponieważ zazwyczaj z Xperiami bywa tak, że trzeba dopiero w trybie manualnym sobie coś poustawiać, wtedy te zdjęcia wychodzą jeszcze, jeszcze lepsze. Natomiast tutaj fajnie nawet w tym trybie automatycznym one wychodzą. Natomiast z tego, co zauważyłem, kiedy nie mamy takiego dość dobrego światła dziennego bądź światła studyjnego, jak w tym momencie, bywa tak, że po prostu zdjęcia mają troszeczkę gorsze takie kolory i te barwy są, tak w cudzysłowie można powiedzieć, trochę spłaszczone. Natomiast ogólnie rzecz ujmując, jeśli chodzi o ostrość tych zdjęć, jest bardzo dobrze pod tym względem. Sama aplikacja aparatu również bliźniaczo podobna do wszelkich urządzeń od Sony, również dość ergonomicznie zaprojektowana. Mamy tutaj możliwość robienia zdjęć oczywiście, możliwość nagrywania filmów, mamy także tryby. Mamy tryb automatyczny, ręczny, no i również tutaj kilka innych trybów, między innymi tryb AR, który zawsze mnie trochę zastanawia, po co jest to umieszczane.
Jest to dobra zabawka dla dzieci, ponieważ generalnie tam jakieś różne zwierzęta, rośliny się pojawiają i są nanoszone na nasze zdjęcia. Tak więc tak to właśnie wygląda. No i również mamy tutaj kilka trybów do pobrania, jak możecie zobaczyć, więc tutaj jeśli chodzi o takie poustawianie sobie różnych opcji, jeśli chodzi o parametry robionych zdjęć, naprawdę można się tutaj bardzo fajnie pobawić. Dobra, tak więc myślę, że w samej recenzji Xperia M4 Aqua to będzie na tyle. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo ciekawy smartfon za przyzwoite pieniądze. Przede wszystkim dobry ekran, całkiem dobre wykonanie, świetny czas pracy na baterii, no i również ta wodoodporność, która w tym momencie, w tym okresie może się przydać na pewno na wakacjach. Zapraszam Was oczywiście do obejrzenia testu wodoodporności. Xperia M4 Aqua posiada certyfikat IP65, IP68, tak więc na 1,5 metra pod wodę możemy ją sobie wrzucić. Naprawdę dość ciekawy smartfon. No i jak najbardziej było mi miło go używać przez lekko ponad 2 tygodnie. Dobra, tak więc to jest na tyle w samej recenzji Xperia M4 Aqua. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.
Still offering to the drone machine.